Krzysztof Bałuk. Witam. Moim gościem jest biskup Tadeusz Lityński, ordynariusz diecezji zielonogórsko-gorzowskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Po długiej chorobie zmarł papież Franciszek. W niedzielę jeszcze chyba była taka nadzieja, że będzie już wygra z tą chorobą.
Niedziela była dniem radosnym. Jest to dzień radości dla wszystkich chrześcijan. Dzień zmartwychwstania naszego Pana. Papież chciał się też w to włączyć. Zresztą jego misją i zadaniem, co zresztą bardzo mocno podkreślał na ten właśnie rok, jest podtrzymanie nadziei i właśnie z takim orędziem, tym wielkanocnym też wystąpił. I myślę, że tą misję swoją jako Ojciec Święty starał się pełnić do końca.
12 lat pontyfikatu. Jak ksiądz biskup ocenia te 12 lat?
No, dzisiaj mamy ten czas żałoby, czas modlitwy, ale do tej modlitwy pewnie też przychodzi refleksja, wspomnienie. Był to czas, myślę, bardzo intensywnej pracy Ojca Świętego, bo patrząc na jego wiek, kiedy rozpoczął posługę, mając 76 lat, wielu wówczas się zastanawiało, myślało, jak Ojciec Święty tutaj sobie z tymi obowiązkami poradzi, a poradził sobie w moim przekonaniu bardzo dobrze, ciężko pracował. Ten rytm pracy Ojca Świętego jest bardzo intensywny, bo przecież była nie tylko ta praca na miejscu w Rzymie, ale też on odbył bardzo wiele intensywnych pielgrzymek na peryferię, powiemy, Kościoła, do różnych krajów azjatyckich, afrykańskich, Ameryki Południowej. I też jego zaangażowanie zarówno w tych sprawach walki o pokój, o ludzi biednych, o właśnie też te wszystkie konflikty, które dotyczyły. On wszędzie był zaangażowany, rozmawiał, bardzo dużo rozmów też i uczestnictwo jako duszpasterz, bo nie zapominajmy, że to pierwszy pasterz Kościoła, więc nieustanne celebracje, które też jak przewodniczenie modlitwie, udział, to wszystko wymagało ogromnego też wysiłku.
To był papież, pierwszy papież od 1200 lat, który był papieżem spoza Europy. Ten świat pozaeuropejski także był w pontyfikacie bardzo widoczny.
Pierwszy z Argentyny, ze swoją trochę wrażliwością, taką południowoamerykańską, jak to mówią, i prostotą, którą wniósł w życie Kościoła. I myślę, że tutaj Dla wielu, chociaż przyzwyczajonych, może przywiązanych do takiej tradycyjnej formuły papiestwa, reprezentowania Kościoła, starał się iść czasami pod prąd i zarówno tej opinii światowej, bo wypowiadał czasami słowa, które były i zaangażował się w sprawy, które wymagały obrony wartości, ale też i w samym życiu Kościoła właśnie też poruszał tematy, które są aktualne.
Ksiądz biskup był w Watykanie nie tak dawno, tak?
Tak, byłem w październiku i wówczas uczestniczyłem też w wieczornych modlitwach, ponieważ zaproszono na wieczorne modlitwy nie tylko pracowników Watykanu, ale w ogóle mieszkańców Rzymu. I ileś tysięcy każdego dnia wieczorem, gdy papież był w klinice Gemelli, kiedy toczyła się walka o jego życie, to było zgromadzonych, by uczestniczyć w modlitwie różańcowej prowadzonej przez kardynałów czy też pracowników dykasterii rzymskich.
Kościół ubogi, tak mawiał papież Franciszek, walczył o to, aby ten kościół był trochę inny niż w poprzednich pontyfikatach. Udało mu się to?
Ja myślę, że my tak nieraz musimy też, chyba trzeba zauważyć, pewne rozwarstwienie, które, czyli w tym spojrzeniu na papieża Franciszka, bo z informacji, które mogę tutaj powiedzieć, które otrzymałem w rozmowie od już nieżyjącego kardynała Meisnera, to po tym, jak papież Benedykt znalazł się w Watykanie po swojej rezygnacji, to on, papież Franciszek, regularnie się spotykał. Tak próbowano czasami przeciwstawić, czy skonfrontować, że to jest jakby inny papież. Nie, oni mieli dobry, systematyczny kontakt, ale on wniósł jakby troszeczkę inny aspekt w życie Kościoła ze swoją wrażliwością właśnie na ubogich. Tutaj może też zdradzę w rozmowie z kardynałem Krajewskim jego jałmużnika. On powołał urząd jałmużnika, który jest w Rzymie przy Ojcu Świętym, który dba, czy troszczy się, zabiega o to, żeby pomóc bezdomnym. Te kontenery, prysznice przy placu Świętego Piotra, dom dla bezdomnych i nieustanne też takie, na przykład jego teraz obecność często w Ukrainie z pomocą humanitarną dla ofiar tej wojny. I opowiada kardynał Krajewski taką historię, że pewnego razu przychodzi rano, a papież Franciszek mówi: napiłbym się kawy.
No to kardynał Krajewski pomyślał, że dobrze, to mówi, to zaraz tutaj, nie, nie, mówi, napiłbym się kawy, ale w towarzystwie gości. I tak zdziwiony spojrzał na niego, mówi, jakbyś, mówi, postarał się, zaprosił kilka osób. I on już wiedział, że musiał wyjść na ulicę i z ulicy bezpośrednio wziął kilku bezdomnych, spotykał ich na ulicy i mówi, czy chcesz wypić dzisiaj kawę teraz cappuccino? Oni zdziwieni, tak, no to chodź. I takich chyba sześciu bezdomnych z Placu Świętego, czy wokół Placu Świętego Piotra, których spotkał, przyprowadził do Ojca Świętego. Ktoś powie, takie małe szaleństwo, a to był dzień jego urodzin. I on w dniu swoich urodzin, jako papież, wypił poranną kawę w towarzystwie kilku osób, którzy byli na ulicy, a o których się później też i troszczył w różny sposób, tam posyłając im pomoc przez kardynała Krajewskiego.
Jak będzie ten okres żałoby wyglądał? Już wiemy, że nie będzie pochowany papież w grotach watykańskich. Takie miał życzenie.
Tak, będzie to bazylika większa. Papież ma prawo do tego, żeby wybrać miejsce. Zresztą on od samego początku, jak tam byśmy sięgnęli do jego pontyfikatu, miał wielkie nabożeństwo do Matki Bożej Większej, Santa Maria Maggiore, ta bazylika. I tam często zajeżdżał, czy przed pielgrzymką, gdzie się wyruszał, czy jak wracał, w różnych okolicznościach, to tam zajeżdżał czasami z kwiatami, czasami tak po prostu, żeby stanąć czy uklęknąć przed Matką Bożą. No i tam zażyczył sobie, że ma być to miejsce. Właśnie chyba w tym czasie trwa spotkanie kardynałów i ustalają jakby całą procedurę, ponieważ w najbliższym czasie będzie, teraz jest, będzie pożegnanie w Bazylice Świętego Piotra, ale potem właśnie też i pogrzeb w tej Bazylice Matki Bożej Większej w Rzymie. No i pewnie dostaniemy komunikat, jak będzie wyglądała ta cała procedura pożegnania.
Ta żałoba będzie widoczna także w polskim kościele?
Ona już jest. Ja wczoraj się dowiedziałem w trakcie mszy świętej. Ktoś mi szepnął, ksiądz, który był koło mnie, proboszcz mojej rodzinnej parafii, szepnął mi, że nie żyje papież Franciszek, więc konsternacja, ale mówię, trzeba to sprawdzić. I on trochę wyszedł tak poza liturgię, spojrzał na telefon i potwierdził, więc zaraz po modlitwie końcowej Eucharystii, żeśmy razem wspólnie też byli ludzie zaskoczeni, ale włączyliśmy się w modlitwę, bo teraz to jest ten moment, w którym powinniśmy jako chrześcijanie, jako katolicy właśnie ofiarować ten dar modlitwy. To jest nasza powinność, ponieważ to należy do obowiązków, do uczynków miłosierdzia. Z jednej strony pochować ciało, uszanować, ale to się dokonuje raz. Natomiast uczynek miłosierny co do duszy to jest modlitwa za zmarłych i właśnie w tym okresie wielkanocnym to szczególnie chcemy i czynimy. No i to, myślę, będzie też już jest od dnia wczorajszego, bo dostaję takie sygnały, gdzie nawet w kościołach już zostały zaraz w pierwszej godzinie umieszczone zdjęcia papieża Franciszka z kirem, jakby to nawiązanie też do tego, że już jest nieobecny jako żywy pośród nas i trwa modlitwa.
Pożegnanie będzie w piątek, sobotę, niedzielę i w tych trzech dniach, tak?
Trudno mi powiedzieć, ponieważ to właśnie teraz decydują kardynałowie, ale tak z doświadczenia trochę jakiegoś takiej podpowiedzi, intuicji duszpasterskiej, to wydaje się, że to chyba sobota powinna być, tak według mnie, ale to oczywiście jest tymczasem, ponieważ jest to sobota przed Niedzielą Miłosierdzia Bożego, można powiedzieć Wigilia tego wielkiego święta, które też również papież w 2016 roku też mocno podkreślał i nawiązywał.
Jeszcze nie ma decyzji.
Zresztą mówi się o nim, że jest papieżem miłosierdzia Bożego. I myślę, że to może być taki motyw.
I w tym czasie także będą w kościołach naszych w Polsce uroczystości.
Tak, no, jak już zostanie ustalony jakby ten czas pogrzebu, to ja dzisiaj rano odprawiłem też mszę świętą w mojej kaplicy w domu biskupiego mszę świętą i tak myślę, że w wielu parafiach wierni będą teraz się gromadzić, do czego też ja zachęcam, żeby może to był taki moment tego tygodnia naszej refleksji, zadumy, ale też i modlitwy, bo to jest, myślę, takie dla nas chrześcijan, ponieważ odszedł od nas ojciec, bo papież jest pierwszym, powiemy, pasterzem, głową Kościoła, ale tak naprawdę to jest nasz ojciec. Żegnamy jako wspólnota Kościoła naszego ojca.
Dziękuję bardzo. Biskup Tadeusz Lityński, ordynariusz diecezji zielonogórsko-gorzowskiej, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na www.zachod.pl.